Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym dużym pokoju z książką. Mam wielką przyjemność gościć w dużym pokoju panią Martę Dzido. Marto, przede wszystkim pisarka, reżyserka, scenarzystka, autorka zdjęć. Zgadza się? Czy coś pominęłam?
<laughs> Wszystko się zgadza. Myślę, że do tych ról można jeszcze dopisać inne role, <laughs> moje życiowe, prywatne i wyjdzie już taki zupełny multitasking, że robię wszystko, ale w ostatnim czasie przede wszystkim pisarka, przede wszystkim autorka książek.
No ja się przyznam, Marto, że Babie Lato jest moją pierwszą książką. Czyli dla mnie to jest odkrycie literackie. Oczywiście sprawdziłam w internecie, jakie były poprzednie książki i aż się zdziwiłam, że je przeoczyłam, bo ja jednak o literaturze, o książkach mówię od lat, a z tytułów, bo tak jak się przyznałam, nie znam, wynika, że tematyka kobieca, nie, jest tobie bardzo bliska.
Jest mi ta tematyka bliska, tych książek jest już kilka, bo piszę, można powiedzieć, od ilu lat ja piszę, od 25, <laughs> dosyć długo. I Babie Lato to jest, powiedziałaś, twoja pierwsza książka, moja ostatnia. Znaczy moja ostatnia, ta najnowsza, bo nie mówię ostatnia, bo mam nadzieję, że jeszcze jakieś napiszę i że zdarzy mi się jeszcze coś opublikować. Ale rzeczywiście to jest taka najświeższa rzecz z zeszłego roku, zbiór opowiadań, które rzeczywiście podejmują tematykę taką związaną z kobiecym ciałem, z kobiecym doświadczeniem, różnym bardzo, i bohaterkami tych opowiadań są kobiety na różnych etapach życia.
No, bardzo szybko wpadłam w tę książkę, muszę ci powiedzieć. I tak bardzo mnie zaintrygowała okładka. To jest obraz Mateusza Szczypińskiego, nie? Tutaj pokazuję, wydawnictwo Relacja wydało książkę Marty. No ja jestem zachwycona tą okładką, ona jest tak inspirowana Chagallem, no bo to tam ta fruwająca kobieta to oczywiście błyskawiczne skojarzenie, no ale też te kobiety na dole, tutaj jeszcze raz pokażę, taniec derwiszy, nie? Z welonami białymi, ale kobiety w czerni. Sprawdziłam, obraz był pokazywany w 2024 roku, twoja książka 2024 rok. Inspiracja była obrazem, czy odwrotnie jakoś?
Właśnie to było tak, że okazuje się, że myśmy z Mateuszem nie znali się wcześniej i krążyliśmy wokół tych samych tematów, nie wiedząc, że je eksplorujemy i podejmujemy. Ja pisałam Babie Lato i dowiedziałam się, że po prostu w galerii w Warszawie, zaprzyjaźnionej galerii Lokal 30 jest wystawa zatytułowana Babie Lato. I sprawdziłam,
Aha, czyli tytuł był zupełnie oddzielnie, tak? No, niesamowite.
tytuł był oddzielnie, mój tytuł był oddzielnie, jego tytuł był oddzielnie. No, Chełmońskiego Babie Lato też było oddzielnie i pewnie różni ludzie krążą wokół tych babich lat na swój sposób. I byłam ciekawa, jak to jest, jak ten temat Mateusz Szczypiński podjął dziś współcześnie i czym to Babie Lato jest dla mężczyzn w moim wieku, którego ja nie znam i który się zajmuje malarstwem. I zobaczyłam tenże obraz i pomyślałam sobie, no aż nie byłam w stanie uwierzyć, że on namalował moje bohaterki. I namalował moje bohaterki, bo one są właśnie takimi kobietami, które są trochę pokawałkowane, tak jak widać na tym obrazie, w częściach, takie no może poturbowane, pokiereszowane przez życie, ale mimo wszystko tańczą, są razem, są na tej łące, wieje tam im wiatr, jedna z nich frunie, odważyła się pofrunąć, mimo że nie ma skrzydeł, ale jej się udało. I te, które zostały na dole, to one jej tam w te skrzydła dmuchają i ją wspierają w tym locie. I tak się złożyło, że kiedy książka była już właściwie gotowa do druku, to moja wydawczyni zapytała mnie: Marto, a ponieważ moje książki są wydawane, można powiedzieć, w takiej serii, którą zwykle ilustrowała Joanna Florczak i ona też piękne okładki robi graficzne. I dostałam zapytanie, czy masz jakieś sugestie co do okładki? Jak byś chciała, żeby ona wyglądała? Ja mówię, nie, ale wiecie co, zobaczcie sobie obraz Mateusza Szczypińskiego i może tam znajdziecie jakąś inspirację. I nie było moim jakoś zamierzeniem, nie wiedziałam nawet, że to jest możliwe, ale Mateusz Szczypiński się zgodził, żeby ten obraz był okładką tejże książki, więc za co jestem mu serdecznie wdzięczna. I tak myślę, że no jest to ciekawe, to połączenie w ogóle literatury i malarstwa i że to się gdzieś tak zapętla w tej tematyce i zazębia.
No powiem ci, że rzeczywiście no, trafiliście na siebie, bo ten obraz to jest tak jakby pod dyktando twoich opowiadań. Tak mi się wydaje, bo wszystkie twoje bohaterki to właśnie są w takim tańcu, nie? One są wszystkie już paniami starszymi, po doświadczeniach życiowych, które no, gdzieś tam w coś się wplątały albo po prostu mówią, ja już nie muszę.
To jest taki, każda ta bohaterka mówi o takim swoim, brzydkiego słowa użyję, ale mi się wydaje, że ono jest najlepsze, takim wkurwie kobiety dojrzałej, wiesz? Tak na zasadzie, może gniewie, gniewie, o, żeby nie było brzydko. Tak na zasadzie ja już nic nie muszę, dajcie mi święty spokój, ja chcę mówić swoim głosem, to jest moje życie, mam tego dosyć. Wszystkie są gdzieś tam pokiereszowane, albo gdzieś tam zgwałcone w parku, prawda, albo opresowo przez męża traktowane, albo po prostu oszukane i wszystkie one są po takich doświadczeniach, ale wszystkie mają w sobie siłę. Powiem Ci, że ja z podziwem czytałam portrety tych kobiet, najczęściej prostych, zwyczajnych kobiet. No.
Zwyczajnych i myślę takich mających doświadczenia, które są wspólne dla nas wielu, dla wielu kobiet, doświadczeniach, które nas kształtują, nas formują, oczywiście nas też bardzo ranią, ale zależało mi na tym, żeby zmierzyć się z tymi doświadczeniami i żeby pokazać, że to są doświadczenia, które mogą nas zmienić, mogą nam sprawić to, że będziemy silniejsze, że będziemy mogły tymi doświadczeniami się podzielić i wzmacniać nawzajem. I rzeczywiście tam jest bardzo możliwe, że jest tam dużo gniewu, oczywiście on jest, gniewu, wkurwu nawet, ale osobiście uważam, że gniew w przeciwieństwie do złości, bo złość to jest coś innego, ale gniew jest bardzo budującym uczuciem, takim uczuciem, z którego może wyniknąć dużo dobrego. I jeśli on nie będzie tłumiony, a moje bohaterki go nie tłumią, jeśli on nie będzie skrywany, a będzie wypowiedziany właśnie wprost i będzie powiedziane, ja już tego nie chcę, ja chcę inaczej, ja się teraz chcę przeistaczać, teraz jest mój czas. Do tej pory dawałam wam siebie, a teraz chcę być dla siebie. Ja jestem dla siebie pierwszoplanową postacią w moim życiu i jestem na pierwszym miejscu i teraz chcę właśnie rozłożyć skrzydła, mimo że jestem pokawałkowana, mimo że spotkały mnie różne przykrości, a może właśnie dlatego, że mnie to spotkało. Ja już tego nie chcę i ja chcę pofrunąć. No i rzeczywiście te tematy, które z jednej strony kręcą się wokół tematów przemocy, tak jak wspomniałaś, ale też tematów związanych z przemijaniem, ze starzeniem się ciała, z oswajaniem jego kruchości, z zaprzyjaźnianiem się albo jakimś takim przynajmniej akceptacją tego, że nie jesteśmy wieczne, że możemy się pochorować, tak jak bohaterka też jednego z opowiadań innych zakończeń nie będzie, która się nagle dowiaduje, że w jej ciele jest jakieś obce ciało, z którym nie wiadomo, czy to jej nie zniszczy, jak ona ma do tego podejść. Jest to dla niej trudne, bo ona do tej pory myślała, że nic jej nie grozi, że ma mnóstwo siły, że jeszcze całe życie przed nią, okazuje się, że nie. I że to są takie doświadczenia myślę, wspólne dla nas wielu, z których możemy wiele się nauczyć, wyjść z nich mądrzejsze. No i ta mądrość doprowadza nas do tego, że się zbliżamy, już tak powiem, może metaforycznie, do bycia wiedźmą. A wiedźmą, czyli tą, która wie.
Tak jest. <laughs> Wiesz, no, to co mówiłaś teraz o starzeniu, no to pięknie opisałaś w Babim Lecie, wiesz, w tytułowym opowiadaniu, zresztą pierwszym tutaj w książce. To jest przepiękne, jak ta kobieta wspomina o tym, o tutaj mam kurze łapki, opadłe policzki, chomik, prawda, zmarszczki, uderzenia gorąca i tak zauważa te zwierzęta w sobie, ale cóż, jestem niewidoczna, idę, już mnie nic nie interesuje, nie? No, też mi się wydaje, że to takie właśnie wspólne, co powiedziałaś, wspólne doświadczenie kobiet, czyli właściwie te wszystkie historie, one tak się dzieją, czy w nas, czy obok nas, nie? I możemy je obserwować, nawet jeżeli nikt nam te historii nie opowiada, to tak jak w tej, ta, która wie w tym opowiadaniu, my już nie musimy rozmawiać ze sobą, my już wszystko wiemy, my już po prostu tak, no, tak intuicyjnie z sobą rozmawiamy nad tą sadzawką w tym naszym miejscu, nie?
<laughs>
Podoba mi się też jeszcze, jak włączasz tę retrospektywę, wiesz, tam retrospekcję, że to jest niby w czasie tym teraz teraźniejszym się dzieje akcja, Nie daj się mała na przykład, a gdzieś tam w drobnych dygresjach, i to mi się bardzo podoba, w drobnych, drobnych dygresjach opowiadasz historię kobiety, opowiadasz, co jej się wydarzyło, albo kto ci uwierzy. Tu jest podobna technika, nie? Właśnie twoja forma tych opowiadań, muszę ci powiedzieć, że jest świetna. Ja nigdy nie byłam miłośniczką opowiadań, zawsze lubię takie długie opowieści, ale wiem, że autorzy opowiadań naprawdę mierzą się z bardzo trudną formą, bo trudno jest w małej formie, nie? Zawrzeć tyle treści. No.
To jest takie coś, że się jakby zaczynałam od powieści i teraz chciałabym wrócić do powieści, ale miałam taki czas, że i Babie Lato, i poprzednia jeszcze moja książka Sezon na truskawki, to są zbiory opowiadań. I czasami sobie myślę, że mniej znaczy więcej i jak napisać, skondensować to jeszcze bardziej, zrobić jeszcze bardziej gęste, żeby nie było już gdzie wcisnąć szpilki, żeby nie było tam powietrza, a żeby powiedzieć tyle, ile chcę powiedzieć. I rzeczywiście forma jest istotna dla mnie, bo zawsze się zastanawiam, znaczy nie interesuje mnie zupełnie opowiadanie od A do Z, że chronologiczna jakaś historia. Bardziej mnie interesuje właśnie też czy gra z pamięcią, czy to jak przychodzą do nas czasami jakieś wydarzenia z przeszłości, które nagle nam zabierają teraźniejszość. Tak jak mówisz, że opowieść się dzieje w teraźniejszości, ale tak naprawdę w głowie jesteśmy cały czas w doświadczeniu, które nam zrobiło krzywdę i od którego się nie możemy odczepić, które wraca i zapętla się.
Czy historie, które czasami nawet być może są jakoś hipotetyczne, wymyślone, troszeczkę wyobrażone. To też jest istotne dla bohaterek, które obserwując swoje na przykład starzejące się ciała, tak jak w Babim Lecie, tym tytułowym opowiadaniu, bohaterka stara się oswoić też język i zaprzyjaźnić z tym językiem i to wszystko, co działa na jej niekorzyść. Czyli te wszystkie takie wyrażenia, które każą nam myśleć o tym, że kobiece ciało, które się starzeje, jest brzydkie, złe, niewidzialne i tak dalej. I są lwie zmarszczki, kurze łapki, chomicze policzki i tak dalej, i tak dalej. Że to jest coś w tym pięknego i też ta gra z językiem, który mówi na przykład o przekwitaniu, menopauzie, wolę mówić o tym jako o przypływie, sięgać do metafor związanych z naturą, ze światem przyrody. I wtedy, opowiadając sobie takie doświadczenie, które kulturowo jest doświadczeniem, które nas odrzuca, opowiadając o tym doświadczeniu właśnie w taki literacki sposób, jakby wydobywając z niego piękno, mam wrażenie, że mogę jakoś przybliżyć nas do tego, żeby z tym doświadczeniem obcować i być z nim bliżej w akceptacji i w dostrzeżeniu jego wartości.
No, powiedziałaś o języku. Rzeczywiście, twoje opowiadania to dla mnie bardziej poezja, wiesz? Stosujesz dużo, dużo neologizmów, przepięknie bawisz się językiem. No przepięknie, mi się tak niesamowita ta gra językowa podoba. No, stosujesz stylizacje językowe, czyli też tak wspaniale, wspaniale manewrujesz tutaj w tym języku. Ja zacytuję, Marcie przypomnę, a zacytuję Państwu na przykład, no moje wspaniałe opowiadanie, właśnie Babie Lato. Za prawdę, przecinek, za prawdę i za wszystkie kłamstewka. No przecież no genialne, Marta, po prostu genialne. Albo tak, baby, oto moja tajemnica wiary, wielka jest, a jej moc wyzwalająca. Właśnie, no bardzo, bardzo bawiłam się twoim językiem, muszę przyznać. I właśnie tutaj nie można szpilki wcisnąć. To jest bardziej zbliżone, wiesz, do takiej, to nie jest oczywiście poezja, ale to jest bardziej zbliżone do tej formy, takiej lapidarnej formy poetyckiej. To jest, moim zdaniem, to jest duży, duży plus w twoich opowiadaniach. Ja mam taki obyczaj, że ja piszę po książkach ołówkiem i pod koniec twojego tego pierwszego opowiadania napisałam super o starzeniu i zanikaniu. No i rewelacja, bo rzeczywiście tak, to, bo mi to wystarczy taka notatka i po prostu pamiętam wtedy, o czym jest to opowiadanie.
Też gęsta, też gęsta.
<laughs> No,
<laughs> Też gęsta.
więc być może właśnie to dlatego. No a Wielka Niedźwiedzica, wielki ukłon dla autorki.
No to jest niesamowita opowieść, nie? Z perspektywy wnuczki, o tym, jak babcia brała ją na boską słodkość, <laughs> jak tłumaczyła jej, co w życiu jest najważniejsze. Nie? No, wspaniała opowieść.
To jest taka historia, właściwie ona się zaczyna, to są takie dwie kobiety, nie wiemy, tak naprawdę na początku nie wiemy, że jedna jest wnuczką, druga babcią. One sobie wychodzą, jest piękny jakiś majowy dzień, pachną bzy, idą sobie do cukierni i jedna z drugą stają tam za jakąś ladą i wybierają sobie pucharki z lodami, który. I ta jedna okazuje się, że jest taką mentorką, może mistrzynią, trochę taką przewodniczką, o, tak bym powiedziała. No a później się dowiadujemy, że no właśnie ten skok czasowy i dowiadujemy się, że jedna z nich to jest babcia, której już nie ma. Babcia, której nie ma, ale tak naprawdę ona jest, bo ona jest w pamięci, bo ona potrafi się przypomnieć pod postacią motylka, albo pod postacią ptaszka, albo mruga w nocy jako gwiazdka, kiedy ta dziewczynka mała, ale już jest ta dziewczynka przecież dużą, dorosłą kobietą, wychodzi, patrzy w niebo i widzi, że tam wielka niedźwiedzica, tak? Czyli ta konstelacja gwiazd. I taka wspólnota bycia też trochę poza światem, poza czasem, bo to jest o tym, że relacja między bliskimi osobami i między kobietami, które łączą więzy krwi, z których jednej już na tym świecie nie ma, ale jest w jakimś innym swoim kosmosie, świecie, może trwać i ona może trwać właśnie też mimo tego, że jednej z nich już nie ma. To też jest tak jak pierwsze opowiadanie jest o przemijaniu, oswajaniu ciała, które się starzeje, no to drugie jest już bardziej właśnie o odchodzeniu i o tym, jak z tym odejściem takim fizycznym bliskiej osoby można sobie poradzić i za pomocą jakich, nie chcę użyć słowa sztuczek, bo to nie są sztuczki, za pomocą jakich emocji, uczuć, metod można się z tą osobą kontaktować i jednak być z nią mimo wszystko.
No i widzisz, ty powiedziałaś, że to nie od początku jest wiadome. No to chyba tobie się, autorko, nie udało, bo ja od początku wiedziałam, że to jest wnuczka i babcia.
Od razu.
<laughs> Tak, tak. Szczególnie bardzo mi się podobały. Wiesz co, może dlatego, że ja miałam taką babcię, że też było, też mówiła do mnie młoda damo, prawda, proszę tutaj, proszę tu, więc być może dlatego.
Mm, tak.
Jakoś to tak wyczułam i ta cukiernia i to, że idziemy nie do kościoła, tylko w przeciwnym kierunku, na nasze boskości. I no to mi tak się właśnie przypomniała moja babcia, więc być może dlatego wiedziałam od razu. Tam też jest taka nutka wyrzutów sumienia tej kobiety już, wnuczki kobiety dojrzałej, że no przegapiła pewne rzeczy, no bo uciekła, no bo kiedy dojrzewają młode dziewczyny, młodzi mężczyźni, prawda, no to wiadomo, uciekają.
Mhm.
No chromy to ptak, który nie opuszcza swego gniazda, każdy musi przeżyć swoją przygodę.
Tak.
No i ona tak potem żałowała, że jednak tu jej nie było, tutaj zawiodła, że tutaj nie była. No i to tak jest. I to jest też, tak mi się wydaje, w tym opowiadaniu mocno dźwięczy, że przychodzi taki czas w życiu każdego człowieka, że już no, traci kontakt z tymi takimi najbliższymi, młodszymi, bo oni właśnie wyfruwają z gniazda. Nie? No i to się tak.
Chyba zawsze jest takie poczucie, że można było być bliżej, można było coś więcej, można było o coś więcej zapytać, o co już nie możemy zapytać, albo powiedzieć, czego już nie zdołamy być może powiedzieć.
Mhm.
Natomiast chyba liczą się te chwile właśnie, te takie krótkie chwile wykradzione rzeczywistości, kiedy one idą zamiast do kościoła, idą sobie na te lody i to jest ich jakiś taki moment jakiejś takiej cudownej, wspólnej przyjemności, która może jest trochę wbrew obyczajom, wbrew temu, co by społeczeństwo oczekiwało i wszyscy dookoła, one sobie po prostu mają ten swój moment, gdzie jedzą sobie te lody, a później idą na łączkę, kładą się w trawie i dmuchają w dmuchawce. Więc chyba dużo, dużo starałam się w ogóle w Babim Lecie pokazać, tak jak samo Babie Lato jako tytuł książki, jako temat, czyli taki krótki moment, który się pojawia na początku jesieni, w końcówce lata. Babie Lato, jeszcze są takie ciepłe dni, ale czuć, że one są już trochę krótsze. Jeszcze są te promienie słońca, ale już widać, że one są troszeczkę niżej. I wszyscy wiemy, że za chwilę będzie jesień, będzie słota, będzie plucha, będą kałuże, zacznie padać deszcz ze śniegiem, nastanie ciemność i chwytamy ten taki ostatni moment, ten ostatni promień, jeśli jesteśmy świadome, jeśli wiemy, że warto go schwytać, bo czasami możemy go przeoczyć. Ale tutaj chodziło mi też w Babim Lecie o to, żeby pokazać te momenty, tak jak na przykład moment, kiedy bohaterka tego opowiadania Innych zakończeń nie będzie, otrzymuje diagnozę. I tutaj też oczywiście wszyscy wiemy, że to jest rak, ale nie używam tego słowa, tak jak tutaj nie używałam tego słowa wnuczka w tym Wielkiej Niedźwiedzicy. I bohaterka otrzymuje tę diagnozę i do końca nie wie jeszcze, co z nią będzie, co ma z tym zrobić, czy ma jakoś zacząć szybko działać, czy ma iść podzielić się tą wiadomością z bliskimi, czy nie. I ona nagle po prostu wyłącza telefon, siada sobie na ławeczce w parku i po prostu patrzy, jak trzcina pod wpływem wiatru delikatnie się kołysze nad brzegiem jeziora. I to są takie momenty, które uważam za bardzo istotne. Takie krótkie momenty piękna, które może one nie są wykradzione rzeczywistości, ale one są jakoś tak cudownie złapane, że jesteśmy tu i teraz i że w tym momencie po prostu mamy chwilę, że się zatrzymujemy i możemy powiedzieć sobie tak, jestem tu, jest tak, może czegoś jeszcze nie wiem, a może się czegoś dowiem, może to jest ten moment przyjemności, może to jest jakiś właśnie ten ostatni moment tego promienia, ale go złapię za wszelką cenę, bo być może za dzień, za miesiąc, za rok już mnie tu nie będzie, już nie będę miała okazji złapać tego momentu, więc robię to teraz.
No a dla mnie, widzisz, Babie Lato, nie, przepięknie powiedziałaś teraz o tej chwili, o tym momencie, ale dla mnie Babie Lato tutaj po przeczytaniu wszystkich twoich 10 opowiadań, to jest taki symbol, taka metafora po prostu tych kobiet. One są na etapie babiego lata, nie? No, babie lato jest piękne. Przecież kiedy wejdziemy do ogrodu, do lasu, kiedy ono się rozpoczyna, kiedy właśnie w promieniach słońca widzimy te iskrzące się jakieś pajęczyny, ale no, z drugiej strony wiemy to, co przed chwileczką powiedziałaś, że zaraz będzie słota, nie? Zaraz wszystko przepadnie. No i to one, twoje bohaterki to doskonale wiedzą. To są takie mądre, dojrzałe kobiety po przejściach, które no, mierzą się z końcówką życia.
To też jest ich, myślę, siłą, bo w przeciwieństwie do młodych dziewczyn, które mają lat 20 i mają przed sobą wszystko i czują się nieśmiertelne, mogą przeoczyć te momenty, mogą nieświadomie je jakoś pozwolić im przejść i nawet ich nie chwycić.
Mhm.
A moje bohaterki wiedzą, że to jest ten moment i że to jest ta chwila. I co? <laughs> I idą w to. No i myślę, że to jest, cieszę się, że jakoś to jest też odczytane, że mimo doświadczeń bolesnych, mimo doświadczeń trudnych, mimo stanięcia czasami po prostu twarzą w twarz z tematem, który nie jest łatwy do udźwignięcia, biorą to na swoje barki. I to też chyba nie jest tak, że każda z nich jest taka oświecona i ona już wszystko wie, jest mądra i nigdy się nie pomyli. Nie, one się mogą pomylić. One mogą też pobłądzić, ale dają sobie na to przyzwolenie. I to też jest chyba istotne, żeby nie być dla siebie zbyt surową w tym babim lecie, nie osądzać się.
No właśnie, przepiękna książka. Nic, Marto, musimy kończyć naszą rozmowę, ale bardzo Ci dziękuję za ten zbiór opowiadań i na pewno sięgnę po inne. Na pewno po inne Twoje książki sięgnę, bo naprawdę jestem pod urokiem, wrażeniem i czym nie tylko. No cóż, to dziękujemy bardzo Państwu za uwagę. Dziękuję, Marto, że przyjęłaś zaproszenie do Dużego Pokoju. Mam nadzieję, że nie ostatnie, że jeszcze się spotkamy.
Do widzenia, Marto.
Ja też bardzo dziękuję. Dziękuję i do widzenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia Państwu. Dziękujemy za uwagę i jak zwykle zapraszamy do książek.